Zaczynamy. <laughs> Twój piękny.
To ja, to nie ja.
To nie ty? Nie, to ty jesteś. To pierwsze zdjęcie mi się najbardziej podoba.
O, tak?
Tak. Tak, czerwone. Zresztą w czerwieni tam.
To też jest.
Mhm.
Ja już nie pamiętam, które powybierałam. <laughs>
Tak? Aha.
Tak mniej więcej. <laughs> Ciężki wybór.
<laughs> Śniły ci się te zdjęcia, to serio?
Serio, w piątek rano, serio, śniło mi się, że siedziałam, tylko nie pamiętam w jakim miejscu to było, ale też właśnie, że tak otwierałam pudełeczko i oglądałam te zdjęcia.
Że oglo-
<laughs> No, śniło mi się.
Aha. Fajnie. No, to będą się... No tak, bo te zdjęcia widziałaś e, jeszcze przed retuszem, nie?
Tak, tak. Mhm.
To troszkę inaczej wyglądają. A.
I są tam. A to myślę, że będzie moje profilowe.
Które pokaż?
<laughs> To.
Wow! Super!
Chociaż, chociaż przez chwilę zastanawiałam się szczerze, czy nie wybrać tego,
A czemu? Dlaczego? Mhm. O, to jest też fajne, pokaż.
ale ym,
Fajne, fajne.
tu jestem bardziej zamyślona, a tu taka bardziej uśmiechnięta i
Mhm. Uśmiechnięta. I teraz zdecydować, które.
zawsze, zawsze można zmienić.
Możesz, zawsze możesz zmienić, <laughs> zawsze można zmienić.
No dokładnie.
Dokładnie.
Zawsze można zmienić.
W zależności od nastroju, czy tam coś, nie?
No i super. <laughs>
A które ci się najbardziej podoba? Takie, nie wiem, ulubione, jedno albo trzy? No, dobra, to...
To
A dlaczego akurat to?
mm, podoba mi się ogólnie tak twarz, że jestem uśmiechnięta, taką energię. <laughs>
Aha, dobrze. I te rozwiane włosy, tak?
Który jeszcze?
Bo tam są, tam mamy rozwiane takie fajne włoski.
Tak, to też. To.
O, tutaj tak. Uśmiechnięta.
Tak.
<laughs>
No i któryś z bordo bym wybrała, ale któryś z tych mi się.
Któraś z tych. No mi się na przykład to podoba. O tutaj to, tak. Taką masz fajne, fajne emocje na tej, na tej buzi.
Tylko tutaj właśnie, yy, tak. I właśnie ja w pierwszej kolejności tak myślałam o tym zdjęciu, ale tutaj, tylko że tu jestem taka zamyślona, poważna, może bardziej, <laughs> a tu, a na tym uśmiechnięta, ale to tak jak mówię, można zmienić.
Mhm. No. Na tym uśmiechnięta. No, no tak, no jasne.
<laughs>
Pewnie, że można zmienić.
No.
I co zrobisz z tymi zdjęciami? Coś będziesz z nimi robić, czy raczej, raczej pokażesz znajomym?
Na razie myślę, że pokażę, a potem zobaczymy.
A potem zobaczysz.
<laughs>
Aha, nie no, to wiadomo, fajnie. A stresowałaś się na sesji? Może coś powiesz o samej sesji?
No trochę na pewno się stresowałam na początku, ale, ale potem, ale potem już <laughs> coraz lepiej.
Tak? Ale później? <laughs>
Na pewno człowiek nie jest przyzwyczajony, jednak ta taka praca modelki w, jak, w jakiś sposób, no, każdy ma swoją jakąś specyfikę pracy, inną postury, a tutaj nagle <laughs> głowa, głowa.
Mhm. No trochę żeśmy tam... Yy, <laughs> tak, trochę żeśmy tam, yy, że tak powiem, się nagimnastykowały, no nie?
<laughs> Popracować trzeba nad... Mhm, mhm, mhm. Jednak żeby z tych nawyków swoich, no tak głowy i
Mhm. A co ci, co ci się najbardziej podobało?
nie wiem, cała w ogóle atmosfera, wszystko.
Atmosfera. Mhm.
Mhm. Że przez chwilę tak człowiek kimś innym jakby się staje, bo czy ten strój, czy makijaż się jednak zmienia i tak na chwilę człowiek jest jakby kimś innym.
Mhm, mhm. No jest, inaczej, no dokładnie.
<laughs>
A jakbyś miała opisać w trzech jakby zdaniach czy słowach, opisując tą sesję jakby, to co, to co, to co, to co ci się tam, nie wiem, podobało, czy jakbyś miała ją w trzech słowach, zdaniach opisać.
W trzech słowach.
Tak.
<laughs> Ale no, to znaczy...
Nie wiem, czy coś zmieniła w twoim życiu, nie wiem, coś, trzy jakieś zdania, słowa, które, które jakby odzwierciedlają całą tą sesję i to, co, to, co ci się najbardziej podobało i tak dalej.
Znaczy, no, no, człowiek przełamał jakieś tam swoje strachy, lęki czy, czy coś takiego.
No bo powiedziałaś, że... Mhm, mhm, mhm.
Myślę, że kilka lat temu to może bym się nawet nie odważyła, <laughs> nie zdecydowała, a to takie jakieś no i spełnienie marzenia, i pokonanie swoich jakichś tam lęków, barier i, i realizacja je jakaś no jednak.
Nie zdecydowała, nie odważyła. Mhm. Mhm. Barier. Mhm.
I tak za, za każdym
A czego się, a czego się bałaś? A czego się bałaś w ogóle przed sesją?
przed sesją? Hmm, najbardziej?
Najbardziej.
No, może tego, że nie będę potrafiła jednak yy, dobrze zapozować, czy, czy...
Aha, aha. No. W sensie, no wiadomo, yy, wszystkie moje panie...
Bo to jednak, żeby dany moment uchwycić, to jest w zasadzie ułamki sekundy, żeby ten dobry.
Tak. Mhm. Tak, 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 tak.
Pamiętasz na pewno te obroty, jak ciężko jest uchwycić ten obrót i, i no chciałoby się, ale no nie zawsze to tak jest, że, że człowiek się stara.
Tak, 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 tak. Tak, tak. No, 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 no. Czyli bałaś się, że po prostu będą jakieś problemy z pozowaniem, tak?
Mhm.
No.
No
Ale żeśmy tam
<laughs> trochę śmiechu, trochę.
yy, trochę śmiechu, trochę, trochę tego. Także fajnie.
No i udało się.
No to dobrze, jesteś zadowolona.
I efekt, no i efekt końcowy jeszcze, jeszcze wymyśliłam leżenie na podłodze. Mówię, to, to było zadanie dla ciebie, także ra-, razem.
No, tak, tak, to było, to było musowe zdjęcie.
<laughs> Tak, tak, że dałyśmy radę i razem.
<laughs> Fajnie, fajnie.
<laughs>
Razem, no. I jeszcze Wiola piękny makijaż zrobiła.
Oczywiście, jak najbardziej.
No, Wiola to...
Makijaż prze-, przepiękny.
No.
Dziękuję. Jestem zadowolona. <laughs>
Fajnie, a jakbyś miała panią, które, nie wiem, trochę się boją, wahają, chcą, ale tak jeszcze nie do końca są przekonane, to jakbyś, jak, co byś im powiedziała? Żeby jakby je, nie wiem, ośmielić, może przekonać, może też...
Że, że warto próbować i jeżeli ktoś ma ochotę, to warto przełamywać takie jakby strachy i to jest zawsze na plus, bo coś dla siebie człowiek, jeśli ktoś tego chce i zrealizuje, to potem jest satysfakcja, że, że jednak się nie poddał, <laughs> tylko zrealizował swoje marzenie.
Mhm. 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 Dokładnie. Mhm. Dobra, super, fajnie. Pokaż jeszcze swoje piękne zdjątka. Wow. To jest, to jest moje ulubione akurat.
Wszystkie?
Tu naprawdę wyszłaś.
Też jest fajne.
Mm.
Ale to, to na profilowe nie. <laughs>
Ogień. Czemu? Jak ogień było.
Ale to mogę zmieniać.
Nie no, teraz masz dwadzieścia, masz dwadzieścia zdjęć, to możesz co miesiąc po jednym.
<laughs> Teraz mogę co miesiąc, co miesiąc inne. No dokładnie.
I się nie znudzi. Fajnie. No jest, jestem ciekawa reakcji.
O, to też mi się, to też mi się.
Na pewno będzie szok, niedowierzanie. <laughs> Także szykuj się, szykuj się na zapchaną skrzynkę.
No bo na niektórych zdjęciach jakby ja. <laughs> Tak.
<laughs> Fajne. No, tutaj mamy. O, to też fajne.
Takie biurowe trochę.
Takie biurowe, no.
<laughs> Ale takie inne biurowe.
Mhm. O, tutaj wesoła, fajne. To z tymi obrotami to było też fajnie.
Tak, tak.
Dobra, fajnie.
Ciężko było.
Dzięki ci.
Dziękuję również.
<laughs>
<laughs> I Wioli też. <laughs>